Jowisz, olbrzym Układu Słonecznego, ma coś do powiedzenia, jeśli słuchacie.
The giant of the solar system has something to say if you're listening.
We can hear what we call lion roars because it has this roaring sound.
Można usłyszeć coś, co nazywamy rykami lwa, bo mają taki ryczący dźwięk. Można też usłyszeć gwiżdżące tony albo syki oraz gwizdy, które brzmią.
We can hear whistler modes. We can hear hiss and whistles that are going ooh, ooh, ooh.
Wszystkie one są oznakami dynamicznych zjawisk, które dzieją się teraz w magnetosferze Jowisza.
And these are all indications of dynamics, things that are happening in the magnetosphere now.
If you find yourself driving on a dark desert highway, your AM radio might just tune in to the strange sounds of Jupiter's magnetosphere.
Jeśli zdarzy się wam jechać po opustoszałej autostradzie, wasze radio odbierające na falach średnich może przypadkiem złapać dziwne dźwięki pochodzące z magnetosfery Jowisza.
The bursts are as short as a few seconds and as long as a couple of minutes.
Są impulsy kilkusekundowe, ale występują też długie, rzędu kilku minut.
They come and go every hour or two.
Pojawiają się i znikają co godzinę bądź dwie.
Most of it sounds like static, but every once in a while you pick up something that sounds like a rising tone or a falling tone.
Większość z nich brzmi jak zwykłe zakłócenia, ale raz na jakiś czas można wyłowić coś jakby wznoszący się albo opadający ton.
Some listeners have described audio spasms that sound like woodpeckers or waves crashing on the beach.
Niektórzy słuchacze opisywali dźwięki brzmiące jak stukanie dzięcioła albo fale rozbijające się na plaży.
The noise is disturbing.
Niepokojący hałas.